Powitajmy brawami zespół Disco w Polu.
Witam wszystkich. Pluszowy miś, z wystawy miś, na spacer chciał do dzieci iść. A że był zuch, ten dzielny miś zastukał do przedszkolnych drzwi. Dyżurny więc dziwuje się, dokąd chcesz iść? No powiedz gdzie, ja chcę być tam, powiada miś, gdzie bawi się Ola i Krzyś. Klawy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś, radosny i kochany, maluchom oddany, odważny i wesoły, nieduży, śmieszny miś.
Pokochaj pluszowego misia, on przyjacielem dzieci jest. Dorotka, Adaś i Justysia, wesoło wszyscy bawmy się. Pokochaj pluszowego misia, on przyjacielem dzieci jest. Dorotka, Adaś i Justysia, wesoło wszyscy bawmy się.
Pluszowy miś, figlarny miś, już tańczy z nim Ola i Krzyś, zaśpiewaj nam, zawołał Zbyś i z dziećmi wnet zaśpiewał miś. Klawy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś, radosny i kochany, maluchom oddany, odważny i wesoły, nieduży, śmieszny miś.
Pokochaj pluszowego misia, on Przyjacielem dzieci jest Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się, pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się, pokochaj pluszowego misia.
Ja schodzę na dół, to mi lampa nie działa. Schodzę na dół, lampa nie działa.
On przyjacielem dzieci jest Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się, pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest Dorotka, Adaś i Justysia.
Cześć Warszawa! Jak się bawicie? Witam was zespół Crazy Baby. W tym miesiącu zagraliśmy już ponad trzysta wesel. Być może znacie nas z poprzedniego wcielenia Arki Noego. Teraz za- polecimy z fajną piosenką W niebo, wysoko w niebo.
Lecimy, lecimy, bawimy się!
Już nie raz i nie dwa, całą noc nie mogłem spać. Samoloty, loty, loty, ciągle w głowie mam. Dzisiaj tu, jutro tam, ja naprawdę nie wiem sam, jak oderwać się od ziemi. Dzisiaj mam. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Czy to noc, czy to dzień, wciąż Samo w głowie mej samoloty, loty, loty, ciągle o nich śnię. Dzisiaj tu, jutro tam, ja naprawdę nie wiem sam, jak oderwać się od ziemi. Dzisiaj mam Dża, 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 jumbo jeta, kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta, kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta, kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta, kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta, kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca. Dża, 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 jumbo jeta, kupię sobie i będzie heta. O, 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 odrzutowca i śmigłowca i bombowca.
Bambo spać. Bambo spać.
Bambo. Bambo, no coś ty. W takiej chwili zasypiasz? Zostaliśmy wreszcie sami, a ty po prostu zasypiasz? Bambo. Hmm. Poszedł spać. Wszyscy mężczyźni są tacy sami. A wcześniej szeptał mi na ucho, że będzie miał dla mnie jakąś niespodziewankę. Hm. Też mi. Ale cicho. Ktoś czarny skrada się za kulisami. Lepiej się schowam. A może to właśnie moja niespodziewanka?
Porque esto es África. Porque esto es África. Porque esto es África. Porque esto es África.